Cześć, z tej strony Darek Harmaciński, witam Cię w kolejnym odcinku na naszym kanale. Dzisiaj mamy gościa specjalnego, będzie nim Radek Wyrzykowski, który jest trenerem przygotowania mentalnego. Z Radkiem poznaliśmy się już wiele lat temu, pracując na uczelni. Radek zajmował się psychologią, ale w międzyczasie też zaczął pracować z drużyną e-sportową i pracował też ze sportowcami w świecie rzeczywistym. Ja z kolei prowadziłem swój gabinet fizjoterapii. W tej chwili nasze drogi znowu się schodzą i będziemy dzisiaj rozmawiali z Radkiem na temat tego, czy potrzebna Ci jest bardzo wypasiona karta graficzna, czy może wystarczy Ci Twoja wyobraźnia. Co to w ogóle jest wyobraźnia i czy potrzebna jest sportowcowi, e-sportowcowi wyobraźnia? O tym dzisiaj. Zapraszam. Gol!
Nie ta gra.
<laughs> Nie. FIFA widziałem, biegnę do bramki. Cześć Radek.
Cześć, Darek.
Po co w ogóle jest ta wyobraźnia i o co chodzi z tą wyobraźnią i dlaczego sportowiec potrzebuje, czy e-sportowiec wyobraźni, bo to dla mnie to jest takie dosyć trudne i niejasne.
Mhm. To zacznę od historii z mojego dzieciństwa. Jak byłem mały, to wychowałem się w latach 90. i wtedy, wiesz, grafika i komputery były trochę inne niż te dzisiejsze. Właściwie nie było jeszcze gier trójwymiarowych. W związku z tym, żeby sobie naprawdę stworzyć jakieś fajne światy albo dopowiedzieć jakąś historię, no to uruchamiało się bardzo mocno wyobraźnię. Jeszcze wcześniej w latach 70. w ogóle nie było grafiki i wtedy tak naprawdę wszystko to, co płynęło ciekawego dla ciebie z gry, płynęło z twojej głowy. Natomiast dzisiaj chciałem porozmawiać bardziej o tym, jak możesz sprawić, że będziesz lepszy, nie grając de facto, czyli nie używając myszki, klawiatury i nie patrząc się w monitor. Z różnych powodów. Z tego, że masz kontuzję, że nie masz dostępu do netu, że masz zapalenie spojówek, po prostu nadgarstek ci wysiadł. Mimo wszystko możesz stawać się lepszy, nie używając sprzętu, tylko używając swojej głowy.
Radek, czy znasz jakieś dowody na to, czy są jakieś mocne argumenty, które mówią o tym, że faktycznie to, w jaki sposób myślisz, może wpływać na efektywność, na wyniki w e-sporcie?
Są jak najbardziej. W latach 80. Rosjanie, wtedy to był jeszcze Związek Radziecki, przeprowadzili badania na sportowcach przygotowujących się do olimpiady. To byli już sportowcy różnych dyscyplin, którzy już zakwalifikowali się na olimpiadę w 80 roku w Lake Placid w Stanach Zjednoczonych i podzielono ich na cztery grupy. Pierwsza grupa ćwiczyła tak jak do tej pory, tylko przygotowywała się treningiem fizycznym. Druga grupa miała 75% czasu poświęcała na trening fizyczny, 25% czasu na trening mentalny, za chwilę powiem jaki. Trzecia grupa 50 na 50 czasu swojego poświęcała na fizyczny i mentalny, a czwarta grupa 75% czasu poświęciła na trening mentalny i 25% na fizyczny. Tym treningiem mentalnym była jedna jedyna technika, czyli wizualizacja. Oni mieli po prostu zamiast być na siłowni, być na bieżni, być na basenie, usiąść sobie wygodnie i wyobrazić sobie swój trening tak jakby go fizycznie wykonywali. Jak myślisz, Darku, która grupa wypadła najlepiej, której wyniki najbardziej poprawiły się w tym okresie? To było przez miesiąc.
Ci, którzy trenowali mięśnie?
Tak, przez 25% czasu, ponieważ czwarta grupa, ta, która w większości wizualizowała sobie, zrobiła największy postęp. Mówimy o pewnym wycinku czasu, nie tylko o tym, że zastąpić możemy wizualizacją granie, czy też przygotowywanie się fizyczne, ale że jest w stanie nam bardzo mocno pomóc. Gdybyśmy podłączyli Ciebie teraz do elektrocefalogramu, czyli takiego urządzenia, które szczytuje napięcie mięśniowe, przepływ elektryczny z mięśni, to jeżeli uznamy, że Twoja praca na treningu to jest 100%, jak ruszanie myszką czy stukanie w klawiaturę napięcia mięśniowego, to wyobrażanie sobie tego ruchu, jak grasz, jest w stanie wygenerować napięcie na poziomie 20%. Niby dużo, niby mało, ale w momencie, kiedy nie możesz grać, może to stanowić naprawdę sporą różnicę.
Ok, więc załóżmy hipotetycznie, że mamy dwóch graczy. Jeden trenuje tylko przed komputerem, a drugi trenuje i mentalnie, i przed komputerem. Jaka będzie korzyść tego, który trenuje przed komputerem i mentalnie, nad tym, który siedzi tylko przed komputerem? Czy da się to w jakiś sposób w ogóle zaobserwować, udowodnić?
Zdecydowanie tak, Darku. Odpowiedź wydaje się prosta. Kreatywność, innowacja, wymyślanie różnego typu strategii. Kiedy nie jesteś skupiony tylko i wyłącznie na tym, żeby reagować, ale możesz sobie stworzyć swoją tą rzeczywistość, jesteś wolny. Tak naprawdę jesteś w stanie myśleć nie tylko w takim ujęciu operacyjnym, czyli jak wykonać dany mecz, dany przebieg, dany strzał, ale to jesteś w stanie wyjść wyżej, czyli od jak zacząć, jak ustawić się z chłopakami. To jest też gra zespołowa przecież.
Czyli strategię w pewnym sensie sobie wypracować, tak?
Absolutnie tak. To wszystko możesz ustawić sobie jak chcesz, nie jesteś ograniczony sprzętem, dostępnością pozostałych chłopaków zespołu, przeciwnikiem, możesz stworzyć sobie cały ten układ samodzielnie w swojej głowie.
A czy jest jakiś przykład ćwiczenia, który moglibyśmy zastosować i teraz tutaj krótko wykonać, tak żebyśmy faktycznie wpływali na te parametry, żebyśmy połączyli ciało i umysł, żeby to było spójne ze sobą?
Jak najbardziej. Opiszę teraz krótko takie przykładowe ćwiczenie wizualizacji. Będę mówił do Ciebie, a to tak jakbym mówił też do Was, więc usiądź sobie, Darku, wygodnie, tak żebyś mógł swobodnie się czuć, żeby nie krępowały Cię żadne ruchy. Możesz się opierać lub też nie. Proponuję, żeby mieć wtedy zamknięte oczy i po prostu wyobrażasz sobie swoją rzecz, którą wykonujesz. Każdy sportowiec, czy w zależności od tego, w co gracie, wyobrazicie sobie własny mecz. Możecie, i teraz tak, możecie wyobrazić sobie siebie, jak patrzycie z własnych oczu, czyli monitor przed wami, wasze ręce, jak widzicie, jak zwykle siedzicie przy komputerze. Możecie też umieścić sobie kamerę jakby trochę z tyłu, jakby w grze jakby TPP czy FPS, jak wolicie, albo trochę bardziej z boku. Tutaj macie pełną dowolność. I teraz chodzi o to, żebyście byli w stanie przeżyć jeszcze raz to, co tak naprawdę się dzieje. Zobacząc też na siebie z boku, na to, co się dzieje na ekranie. Teraz macie do wyboru tak.
Obraz. Może on być kolorowy lub czarno-biały. Ruch to mogą być zdjęcia poklatkowe, to może być płynne tam 25-60 klatek na sekundę. Możecie dołożyć dźwięki lub je skasować. Możecie dołożyć jakieś inne doznania, to co słyszycie z boku, słyszycie to co leci z głośników, to co słychać od pozostałych członków drużyny. Możecie też to wyłączyć. Dlatego mówię o włączaniu, wyłączaniu tych rzeczy, ponieważ ważne jest, żeby ten obraz utrzymać w swojej głowie, żeby on był tak perfekcyjny, jak chcecie. Na początku, ponieważ mózg jest trochę jak mięsień, ćwiczony, jest coraz lepszy, jest to kolejna technika. Ten obraz może nam się trochę rozwalać, rozmywać, nie do końca układać tak, jak chcecie. Jeżeli jest trudno, zmniejszcie ilość bodźców, wyłączcie kolor, wyłączcie dźwięk, zmieńcie klatkaż na jakiś taki trochę wolniejszy, to Wam powinno pomóc. I po prostu zagrajcie w swój mecz w swojej własnej głowie i zobaczcie, jak Wam poszło.
Gol!
Nie ta gra.
<laughs>
Podsumowując, nasz mózg jest tak skonstruowany, że nie odróżnia tego, co się dzieje w rzeczywistości, od tego, co się dzieje w środku. Dlatego wizualizacja, wyobrażanie sobie swojej gry jest tak naprawdę potężnym narzędziem. Można powiedzieć, że wyobrażenie równa się doświadczenie. Za każdym razem, kiedy przepracujesz jakąś trudną sytuację, jakąś strategię, jakąś taktykę, którą masz z chłopakami opracowaną, albo jeżeli grasz w gry indywidualne, to indywidualną, to staje się Twoim doświadczeniem. Kiedy w grze znajdziesz się w podobnej sytuacji, Twój mózg sięgnie do tej bazy danych z wyobrażeń i wyciągnie to doświadczenie. Sprawi to, że będziesz bardziej spokojny i będziesz mógł znaleźć rozwiązanie na swój problem. Dla mózgu nie ma znaczenia, że to się nie działo naprawdę, że nie grałeś fizycznie to, tylko sobie wyobrażałeś tę strategię. Dla niego to jest baza danych, z której skorzysta i jesteś do przodu i wygrywasz.
W tym odcinku to już wszystko. Mam nadzieję, że temat treningu mentalnego będzie dla Ciebie od dzisiaj trochę bardziej przystępny. Za tydzień widzimy się znowu z Radkiem i mówić będziemy na temat...
Czy zwycięstwo jest celem ostatecznym?
No więc właśnie, czy należy zawsze zwyciężać, czy może jest to jeszcze jakieś drugie dno, jeśli chodzi o e-sport. Dziękujemy za dzisiaj, zapraszamy do lajkowania, do subskrybowania naszego kanału, dajcie łapkę, dzwonek i te wszystkie inne rzeczy. Na razie, dzięki Radku.
Dzięki.
Hej!